Witajcie w kolejnym odcinku Polak w Malezji, to już odcinek 7, gdzie pokazuję Wam Malezję z perspektywy kogoś, kto tam mieszka, a nie odwiedza na chwilę. A wszystko za sprawą mojej dziewczyny, która pierwsze 30 lat swojego życia tam spędziła. Dziś trochę praktycznie i trochę o kotkach. Gdzie i jak nocować w Kuala Lumpur? Chcąc podnieść poziom moich totalnie amatorskich filmików, pooglądałem nagrania innych, bardziej pro-youtuberów z setkami wyświetleń. No i moja pierwsza refleksja jest, dlaczego wybieracie tak drogie hotele? I w ogóle dlaczego hotele? Dlaczego im bardziej wartościowy filmik, tym mniej wyświetleń, a jak ktoś gada od rzeczy, to idzie to w tysiące i setki tysięcy wyświetleń. Fakt. KL ma bardzo ładne hotele, które oferują luksusowe apartamenty z wanną w salonie, z wodoszczelnym pilotem i wodnym parkiem za oknem i ceną 1000 za noc. Za taki standard to tanio, a bogatemu kto zabroni. Ale można mniej i można praktyczniej. Pierwszy raz jak byłem w Kuala Lumpur, to wynająłem mały pokój w miłym hotelu pod tytułem Mangga Hotel. Trzygwiazdkowy hotel z restauracją na dole, która może by dopasowała youtuberce zachwycającej się sałatą z rukolą i szukającej wege laksy w Penang, bo ta restauracja jest wege. Na szczęście obok jest sporo mięsnych mamak store, czyli rodzinnych restauracji. Obsługa hotelu jest miła, serwis spoko, aż musiałem prosić, by codziennie nie wymieniali mi pościeli i ręczników. Na początku łazienka wymagała lepszego doczyszczenia, ale jak zwróciłem uwagę na recepcji, to po powrocie z miasta błyszczała się jak nowa i tak było do końca pobytu. Cena za dobę weszła mnie jakieś 80 zł, co widzę, że taka cena nadal się utrzymuje. Zaraz obok jest stacja kolejki MRT, to ta lepsza kolejka, szybsza, która częściej przyjeżdża, więc komunikacje naprawdę spoko. Nie musicie mieszkać w środku miasta, jak macie obok siebie komunikację w formie kolejki MRT czy LRT. Obok miałem różne sklepy i pralnię, do której dreptałem z rana, jak jeszcze było chłodniej. Nastawiałem pranie, zaraz obok był 7-Eleven, gdzie kupowałem bułeczki i herbatę i ciąłem Final Fantasy na Game Boyu, czekając aż wszystko się wypierze, a potem wysuszy. Tu notatka. Przed wejściem do pralni zdejmijcie obuwie. Taki jest tu zwyczaj. Jest super niegrzecznie wejść w butach czy nawet w klapkach. W ten sposób minął mi miesiąc. Nie oszukujmy się, nie przylecieliśmy pół globu, by siedzieć w hotelu czy apartamencie. Chcemy być na zewnątrz, a kwatera jest potrzebna, by spać i umyć się. W tym roku stwierdziliśmy, że skoro rodzice mnie zaakceptowali, to możemy mieszkać razem. Najlepiej w Airbnb. To było trochę last minute. Jak wcześniej zabukujecie sobie taki apartament, na przykład 3-4 miesiące wcześniej, dorwiecie ładniejsze miejsce, strategicznie lepiej skomunikowane i pewnie taniej. Tu padło na Silk Sky Apartments, które polecam. Właścicielka Jess była bardzo miła, a studio apartment czyste, funkcjonalne i perfekcyjne dla pary bez bąbelków. Koszt takiego studio to 2700 zł za 29 nocy. W Airbnb im dłużej zostajecie, tym większe macie zniżki.
Już nie było obsługi z czystymi ręcznikami i pościelą i sami sobie praliśmy, ścieliliśmy i czyściliśmy łazienkę. No ale była kuchnia, garnki, patelnie, piekarnik, naczynia i sztućce, więc na spokojnie mogliśmy na mieście coś kupić i w mieszkaniu odgrzać. W Malezji z powodu bardzo niskiej ceny jedzenia nie opłaca się gotować. Kupujesz na wynos, czyli bungkus, i jesz odgrzewane. Co ciekawe, napoje na wynos spakowane są w woreczku ze słomką i pętelką, by łatwiej się nosiło i można było zawiesić na haku w samochodzie lub na kierownicy skuterka. A częściej to jedliśmy na mieście, a w mieszkaniu jedliśmy kupione lokalne wypieki albo instant noodle, które w Azji smakują kompletnie inaczej. Smak, faktura i dodatki są super bogate. Często wymagają one 3 do 5 minut gotowania, a nie tylko zalania wrzątkiem. Przywiozłem tego do Polski pół walizki, jestem na ostatnich dwóch paczkach białego curry, więc tylko kupowaliśmy napoje i świeże owoce, które też są nieporównywalnie smaczniejsze niż ich odpowiedniki w Polsce. A jak takie konto wygląda? Tak wyglądał nasz budynek, jak jechaliśmy do niego grabem z lotniska. Całkiem imponujący. Pierwsze 10 pięter to parking, reszta to apartamenty. Basen i siłownia są na 10. piętrze, na parterze jest pralnia, sklep 7-Eleven i jakieś lokale usługowe razem z hodowlą arowany, takiej ryby. Naprzeciwko była restauracja, a później kilka kolejnych. Na dole portiernia, a potem wyjście na zewnątrz, gdzie podjeżdżał pod nas Grab i zabierał, gdzie nas fantazja poniosła, ale zwykle do kolejki. Basen z tym Infinity Edge czysty, z ochroniarzem pilnującym porządku, mniejszy basen dla dzieci obok i siłownia. Nawet była dedykowana winda, która mogła cię zabrać na basen. Co drugi dzień chodziłem tam, pływałem praktycznie sam. Znowu zasady. Przyzwoitość. Co u nas uchodzi za normalne, tam może być niewłaściwe. Panowie, zostawcie skąpe speedos w domu, pływajcie w czymś bardziej zakrywającym tyłek i może nie eksponujące jądra. Panie, lepiej jednoczęściowy kostium zakrywający tyłek, bez dekoltu do pępka. Sumbang. Sumbang oznacza zbereźność. Często w miejscach publicznych będzie taki znak uprzedzający, by nie robić nic zbereźnionego czy seksualnie prowokującego. Jesteście gośćmi, nie zdziwcie się, jak przyjdzie kobieta kompletnie ubrana w coś bardziej przypominające dresy i z zakrytymi włosami, czyli hijabem, i będzie pływać w basenie. To ich kraj, tak mają, to jest normalne. Tak samo na ulicy dziewczyny i kobiety w hijab to normalne. I jest to element ubioru muzułmańskiej części populacji. A nawet między niemuzułmańskimi mniejszościami te same wartości są podtrzymywane. Przykładowo dziewczyny w Malezji nie wyjdą na ulicę bez stanika albo z bardzo krótkimi shortami. Mężczyźni nie będą się obnażali, a przed wejściem do świątyni trzeba zakryć kolana. Meczet to częsty widok i jak w krajach arabskich czas na modlitwę jest ogłaszany przez głośniki na meczetach. Jednocześnie dzieje się to też na przykład w radiu. Słucham sobie Radio Era, a tu nagle przerwa i modlitwa.
A jak o muzułmanach, to nie są oni fanami psów. Jest sporo bezdomnych psów w Kuala Lumpur, często leżą w zadaszonych miejscach, ale rzadko ktoś je dokarmia. Nie są agresywne, przynajmniej nie spotkałem się z takimi. Najbardziej agresywny pies to była Shiba siostry mojej dziewczyny. Ale jeszcze więcej jest kotków. Kotki częściej są dokarmiane, a jak ja tam jestem, to na pewno są. Zawsze mam w plecaku czy w kieszeni smaczki i karmę, czasem nawet plastikowe miseczki i ku zdziwieniu lokalnych, jak widzę kotka, to zwykle jest wychudzony, daję im ile zjedzą jedzenia. Karma jest w miarę tania i wydaje mi się, że lepsza niż śmieciowe karmy z Lidla czy z Biedronki. Znacznie trudniej o karmę psią, z tego samego powodu, że psy nie są popularne u muzułmanów. Gdzie karmę kocią dostaniemy w każdym KK Marcie czy nawet 7-Eleven, to psią karmę musimy szukać w sklepie zoologicznym. To też jest typ, jeżeli podróżujecie ze zwierzatkami. Ale nie powiem wam, jak to się robi, bo moje koteczki zostawiam pod opieką rodziców na miesiąc i mają wtedy całe mieszkanie dla siebie. W tym roku opiekowałem się psiakiem pod wiatą autobusową. Miał pękniętą brudną miskę i widać było, że żebra wystają mu na zewnątrz. Dawałem mu mokrą karmę i wodę i kupiłem mu nawet nową miskę. Mam nadzieję, że nikt mu tej miski nie zniszczy i będzie kontynuować moje dokarmianie.
No i to tyle w tym odcinku. Ostatni zachód słońca w 2024 i wracamy ponownie w styczniu. Jeżeli Wam się to podobało, zerknijcie na pozostałe filmy.